Cześć, tu Karolina. Dzisiaj chciałam Wam pokazać kartkę ślubną na zamówienie, takie też trochę specjalne, dla pary crossfitowców. I wymyśliłam sobie właśnie, że może coś ze sztangą, kettlebellem. I tak właśnie ustaliłyśmy z tą panią, że, że mogę iść w tą stronę, więc jest w pudełku. Tutaj przód wygląda tak. Miętowa farbka jest taką zwykłą akwarelową farbą z kitu od Karoliny Bukowskiej. Bardzo mi się podoba ten kolor, dlatego chciałam go użyć. I farbki po prostu obmalowałam dookoła tą farbką. To jest wykrojnik Sizzixa, te koronki. Takie listki z Joya też użyłam. Serduszkowe. Fabryka Wen chyba to jest to. Nie wiem, teraz Wam nie powiem to na pewno. Ale tak, w środku jest właśnie kartka foliowa. Tutaj jest wycięty kształt ciężarków. Żeby to było stabilne, właśnie podkleiłam to folią. No a właśnie z masy ulepiłam kettlebella. I tu jest Ola i nie wiem, <laughs> Piotrek albo Paweł, teraz nie pamiętam. Tutaj właśnie list, te kwiatuszki też robiłam sama z foamiranu i pochlapałam tą farbką właśnie, takie chlapnięcia są na tych kwiatuszkach. A kettlebell jest pomalowany farbką z Cadence w kolorze białym i właśnie też tak trochę pociągnięte tą farbką. I jeszcze raz trochę tej białej użyłam, żeby nie było <clears throat> aż tak mocno. Wszystkie listki pociągnięte są Wing of Stellą, żeby tak się trochę błyszczały, odznaczały. I w środku jest też jeszcze kalka, żeby życzenia nie przebijały. No a że kalki nie da się wkleić, to po prostu przewiązałam tutaj sznureczek. Już tak kiedyś właśnie robiłam. No i tak się to trzyma właśnie razem. I to jest jedna kartka. Myślę, że mi się podoba <laughs> bardzo ten efekt. No, zobaczymy, co ta pani powie. A tutaj jest jeszcze na chrzest. Teraz tak na szybko robiłam. A tutaj się błyszczy glossy akcent, perełki Nuvo, mm, odcisk z masy i to fabryka Weny jest na pewno napis. W tym filmiku to tyle i coś jeszcze dorzucę na pewno.
Chciałam Wam pokazać kilka kartek urodzinowych takich, których zrobiłam z resztek tych papierów z Mintaja, które mi zostały. Chciałam je po prostu wykorzystać no już tak do końca, bo już po prostu <laughs> nie, nie mam siły do nich. Tyle kartek ślubnych z nich zrobiłam, że już po prostu no pomysłów mi brak, więc chciałam zrobić takie zwykłe kartki po prostu urodzinowe i to jest jedna z nich. Są podniesione niektóre elementy do góry i wszystkie napisy tutaj są z tych kart ze Studia siedemdziesiąt pięć, z tych napisów dodatków takich do, do kolekcji Forever in Love. Tak mi się wydaje, że, że one by pasowały do tego idealnie, do tamtej kolekcji. Tak mniej więcej, to chyba nie są te same, ale właśnie yy, tutaj do wycięcia takie elementy. Yy, I tak, no to, to jest jedna. Tutaj jest następna. Też są podniesione elementy wycięte <clears throat> z tych wszystkich. Tutaj właśnie są te, kolek- te karty z tagami. To już po prostu, no, nimi to naprawdę było ciężko coś wymyśleć. A szkoda było mi ich wyrzucać czy zostawiać, bo już pewnie nie kupię tej kolekcji. Tutaj jest taka z mm, takim wykrojnikiem, który sobie kupiłam mm, w Scrap Pasji kiedyś. No, jest naprawdę, bardzo mi się podoba, ale powiem Wam, <laughs> że czyszczenie tego z tych kropeczek to jest masakra po prostu. No, ale jest, jest piękny. Super jest. Więc tak. To mój, mój syn oczywiście chodzi. E, tutaj właśnie takie coś wymyśliłam na te, e, z tymi tagami i tu jest jeszcze taka. To są takie może bardziej męskie, nie wiem. To na pewno, ale to też śmiało można dla mężczyzny. E, taka, też pourywane papiery, kompozycja, kropelki nuwo albo na tej jednej są z fabryki dekoru. Tutaj tak. Tutaj z kolei jest napis z Lemoncrafta, z tych freebiesów, które mają.
Coś takiego. I taka. I to by było na razie na tyle. Zobaczę, może jeszcze coś z tych papierów zrobię. Ale no, pokażę Wam. Zostało mi dosłownie takie coś. E, trochę tego. I te właśnie jeszcze tagi. Tam w międzyczasie wiadomo wyrzucałam, bo już bez przesady w trakcie tworzenia tych ślubnych kartek, ale z tych kartek właśnie robiłam je pod rząd. No i zostały mi te właśnie ramki i z tych ramek też może będę chciała coś zrobić jeszcze. No to jeszcze jedna kartka może się uda. Zobaczymy. Na razie to tyle. Dzięki i do zobaczenia. Jeszcze taka kartka z magicznej kartki papier. Tutaj liczby wycięłam sama. Wszystko z tego jednego arkusza, żeby było tak monochromatycznie. Tutaj tylko pociągnęłam glossy akcent. A to to było takie kółeczko w tą stronę. Tylko wycięłam to po prostu w dwa takie, w dwie takie chorągiewki. I jeszcze chciałam Wam pokazać kartkę, która zapowie, zapowie tutaj e, mm, wyzwanie kartkowe na grupie Alchemia Sztuki z Karoliną Bukowską. Tutaj to tworzyłyśmy z jej córką, ale właśnie od piątku ruszyło takie wyzwanie kartkowe, na które Was zapraszam. Trwa ono tutaj jeszcze chyba do niedzieli. Można wygrać tam jakieś nagrody. Jak wejdziecie na grupę, to wszystko tam jest napisane. Także zapraszam. I to są papiery z Craft O'Clock, właśnie stworzone przez Karolinę Bukowską. To są tekturki z i kropki, pomalowane farbkami z fabryki dekoru, tymi kropelkami. Wycięte elementy z papieru. I tutaj takie drewienka ze skrapieńca, a tutaj dodatkowo taki jeżyk też drewniany. I kartka otwiera się tak, tutaj nie oklejałam jeszcze, ale tak prezentuje się kartka. I to by było na tyle w tym filmiku. Następny filmik będzie z tymi kartkami właśnie z tego wyzwania. Pokażę Wam je wszystkie naraz. No i to tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pa, pa.